Cześć wszystkim i witam po raz kolejny na moim kanale. Tematem dzisiejszego odcinka jest różnica pomiędzy trzema czasownikami: słuchać, słyszeć i słychać. W tym filmie pokażę Wam też koniugację tych czasowników, a na koniec zrobimy krótką praktykę. Zaczynamy. I na początku czasownik słuchać. Tego czasownika używamy, kiedy mamy intencję słuchania czegoś. Na przykład lubię słuchać podcastów. Kiedy jeżdżę samochodem, często słucham audiobooka. Rzadko słucham wiadomości. I zobaczmy na jeszcze trzy przykłady. Lubię słuchać muzyki klasycznej. Ona słucha nauczyciela. Czy ty mnie słuchasz? Zauważcie, że czasownika słuchać używamy z dopełniaczem, to znaczy po czasowniku słuchać musimy mieć formę dopełniacza. I jeszcze koniugacja tego czasownika. Czasownik słuchać jest to regularny czasownik z koniugacji M S. A więc ja słucham, ty słuchasz, on, ona, ono słucha, my słuchamy, wy słuchacie i oni, one słuchają. I drugi czasownik, czasownik słyszeć. Tego czasownika używamy, kiedy chcemy powiedzieć, że jesteśmy w stanie coś usłyszeć. Na przykład mamy jakieś spotkanie online i jest jakiś problem techniczny i mogę powiedzieć: nie słyszę cię. Nie słyszę cię. Ale kiedy wszystko jest już dobrze, to możemy powiedzieć: tak, teraz cię słyszę. Zobaczmy na więcej przykładów. Słyszę jakiś hałas. Słyszysz mnie? Nie słyszę cię dobrze. Kiedy na przykład rozmawiamy przez telefon i nasz zasięg nie jest najlepszy. Nie słyszę cię dobrze. I koniugacja czasownika słyszeć. Czasownik słyszeć należy do koniugacji e isz albo e isz. Jest to regularny czasownik. Pierwsza osoba: ja słyszę, ty słyszysz, on, ona, ono słyszy, my słyszymy, wy słyszycie i oni, one słyszą.
I nasz trzeci czasownik to czasownik słychać. Prawdopodobnie znacie ten czasownik z samego początku waszej nauki języka polskiego, z wyrażenia co słychać? Co u ciebie słychać? Ten czasownik jest czasownikiem bezosobowym. Tego czasownika nie odmieniamy. Zawsze używamy go w bezokoliczniku, czyli słychać. Używamy go wtedy, kiedy chcemy powiedzieć, że coś jest słyszalne. Można coś usłyszeć, ale nie mówimy, kto to słyszy. Na przykład słychać jakąś muzykę. Idziemy spać, a nagle słyszymy jakiś hałas, jakąś muzykę. Jest ona słyszalna dla nas. W nocy było słychać burzę albo słychać szczekanie psa. Ok, krótko podsumowując, słychać jest to czasownik bezosobowy, ma tylko formę bezokolicznika, słychać, i używamy go wtedy, kiedy możemy zarejestrować jakiś dźwięk, jakiś hałas, muzykę, burzę, szczekanie psa i tak dalej. Mam nadzieję, że ta różnica jest dla Was jasna, ale żeby się upewnić, mam dla Was jedno ćwiczenie. Tutaj musimy wybrać odpowiedni czasownik, słuchać, słyszeć albo słychać, ale też musimy odmienić go. E, zauważcie, że w zdaniu drugim jest to czas przeszły. W zdaniu trzecim tak samo, bo mamy wczoraj. E, I gdzie jeszcze? W zdaniu ósmym to też jest czas przeszły. Zastopujcie film, żeby pomyśleć, a ja przechodzę do slajdu z odpowiedziami. Zdanie numer jeden. Oni lubią słuchać podcastów. Słuchać, ponieważ to jest nasza intencja. Chcemy słuchać podcastów. Lubimy słuchać podcastów. Czy możesz powtórzyć? Nic nie słyszałem. Nie mogliśmy zarejestrować, nie byliśmy w stanie usłyszeć, dlatego czasownik słyszeć. I zdanie numer trzy. Słyszałeś, co powiedzieli wczoraj w radiu? Chodzi o jakąś konkretną informację. Byłeś w stanie to usłyszeć? I zdanie numer cztery. Bardzo lubię słuchać tego profesora. Tak samo jak słuchać podcastów czy audiobooka.
Zdanie numer pięć. Na dole słychać jakiś dziwny hałas. Tutaj czasownik słychać jest to forma bezosobowa. Mówimy, że jest coś słyszalne, jakiś hałas. Numer sześć. Zawsze słucham uważnie moich rozmówców. Czyli to jest moja intencja, że kiedy jakaś, rozmo- jakaś osoba ze mną rozmawia, to ja jej słucham, słucham jej uważnie. Zdanie numer siedem. Czego słuchasz? I tutaj odpowiedzią byłoby na przykład słucham muzyki, słucham wiadomości, słucham wywiadu, słucham audiobooka. I zdanie numer osiem. Słyszeliście, co on odpowiedział? Czyli byliście w stanie usłyszeć, co on odpowiedział. Może powiedział to bardzo cicho. I na koniec jeszcze jedna ważna informacja. Nie powiedziałem tego, ale prawdopodobnie mogliście to zobaczyć na prezentacji. Czasownika słyszeć i czasownika słychać używamy z biernikiem. I to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten film był dla Was bardzo pomocny, że nie będziecie mieć teraz problemu z używaniem odpowiedniego czasownika. Na koniec bardzo proszę o zostawianie łapek w górę, komentarzy i subskrypcji. Pamiętajcie o wspólnej praktyce. Możecie zostawiać właśnie swoje zdania w komentarzach z tymi trzema czasownikami. Dziękuję i do zobaczenia już w kolejną niedzielę. Cześć!